Testujemy kolejny skuter.
Wyścig mojego życia. Pierwszy raz.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. Honda DN01 to motocykl z innowacyjnym napędem hydraulicznym. Moc motocykla będzie wynosić 60 koni mechanicznych, a waga maszyny gotowej do jazdy to 270 kg. Do sprzedaży ma trafić już 7 marca. Tymczasem Honda podała właśnie przybliżony koszt tego modelu, jaki będzie obowiązywał na rynku japońskim. Podana cena za ten pojazd to około 1 239 000 jenów, co plasuje motocykl pomiędzy Hondą CBR 600RR a nowym Fireblade. Na naszym rynku możemy prognozować ją na około 48 do 50 tysięcy złotych. Źródła we Francji przekazały nam informację, że motocykl Voxan GTV1200, zaprezentowany jesienią 2007 roku w czasie paryskich targów motocyklowych, wejdzie do salonu w 2009 roku. Producent zapewnia, że gotowy do sprzedaży pojazd zostanie pokazany jeszcze tej jesieni. Jednak badania rynku francuskiego wykazują, że motocykl nie będzie cieszył się zbytnim powodzeniem. Na tę chwilę producenci mogą liczyć na sprzedaż jedynie około 50 sztuk rocznie tego modelu. Jeden z niewielu znajdujących się już w rękach nabywców, Ducati Desmosedici uległ wypadkowi. Niespełna godzinę po odebraniu go przez nowego właściciela została wezwana do niego pomoc. Całe zdarzenie miało miejsce podczas normalnej drogowej jazdy w Pensylwanii w Stanach Zjednoczonych. Zespół motocyklistów z Oleśnicy serdecznie zaprasza na drugie oleśnickie rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Impreza odbędzie się w dniach 25-27 kwietnia 2008 na terenie relaksu w Boguszycach. Więcej informacji na ten temat znajdziecie na stronie www.moto.oleśnica.pl. Organizatorzy serdecznie zapraszają. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Życzymy miłego dnia i zapraszamy na kolejny odcinek codziennych wiadomości motocyklowych.